Nieźle z tym torem nam poszło. To odblokowaliśmy możliwość pomalowania końcówek wydechu. No, nieźle. Zawsze o tym marzyłem. I to co, zwiedzamy trochę miasto? Szukając wyścigów ukrytych? Nie będę zbytnio szalał, przyjadę tylko te lokacje, gdzie wiem, że mogą być, a... O, jest podpowiedź.
Yo, dude, got any details on the rumors of racing in the airport area? I hear it's a bunch of newbies with more bank than brains.
Znowu lotnisko.
Should be easy pickings. If you're near, can you check it out and let me know?
Na lotnisku jest drag, to wiadomo.
Thanks.
Tutaj może się trafić wyścig albo kasiora. No właśnie. Teraz pojedziemy w, w kierunku stadionu do Performance Shopu. Spoglądamy w tył, nic nie ma. Tam przy stadionie na pewno coś ukrytego będzie, bo jest tylko jeden drift i jeden sprint. Stawiam, że no dwa drifty. Tu już sprawdzaliśmy. Co to za drift po torze? No bo co miałby tutaj robić downhill, nie? Skyline się pojawił. Całkiem zjadliwie wygląda, fabryczny spoiler ma. Nie przeszkadzaj mi w drifcie. Ale ładnie. Nowe zawieszenie się przydaje. trzydzieści trzy tysiące. Skyline ma kłopoty. No i Miata w końcu przestała wierzgać tak mocno.
Oj, spieprzyłem. Wyprzedzamy przeciwników o prawie sto procent. Ponad sto procent. Upokarzamy ich. Drifty są jednym z tych wyścigów, w których no... Nieważne na jakim poziomie trudności gram, zawsze upokarzamy przeciwnika, tak? No pod warunkiem, że umiemy grę. Umiemy driftować. Proszę bardzo. Grubo ponad sto procent więcej. No idziemy dalej, zobaczymy, czy tu jest ukryty wyścig. Nie ma. Impossible. Impossible. Sprint. Switch, twitch. Puppy. A, trochę jednak tej gumy popali. Ale lepiej chyba przyspiesza. Zawieszenie się przydaje i to zajebiście, bo o wiele lepiej wchodzi w zakręty. To widać, to czuć. Tutaj przed hopą warto zacząć skręcać, wtedy wyskoczymy pod kątem. Na szczęście trasa szybka i krótka. Tak a propos, to profesjonalni gracze, gracze, którzy zarabiają na graniu, tak. Nie pamiętam, jak się nazywa ten nasz polski mistrz Need for Speeda. Stosują takie typ triki, tak, grając profesjonalnie, właśnie odbijając się od różnych miejsc. Czyli nie bójcie się czasami rozbić o coś, pod warunkiem, że wam, ma wam to pomóc. Bo jeśli jedyne co na tym zyskacie, to no, e, potrzeba ponownego prze-, przejazdu przez konkretną trasę, no to darujcie sobie rozbijanie się. No i tutaj uważamy. Ładujemy nitro i załatwiony sprint. Szybko, gładko. Nawet niezła reputacja nam wskoczyła. Kolejny drift przed nami. No mercy.
Haha, piękny poślizg. A, bo my tutaj wjeżdżamy. Tu powiedziałem, o, kasiora nawet. O, o, ale łatwizna. Chociaż te krótsze trasy mogą być bardziej zdradzieckie. Mamy mniej czasu i mniej miejsca na zaliczenie dobrego driftu. No właśnie. Stracę dziesięć tysięcy już. Przez mojego zajebistego bączka. Prawie bym stracił te punkciki, które zarobiłem ładnie. Kuźwa, znowu spierdoliłem w tym samym miejscu. Znowu jestem drugi. Powiedziałem łatwizna i teraz cierpię z tego powodu. No dobra, udało się. Udało się nadrobić stratę. Dlatego lepiej zawsze jechać na końcu. Przeciwnicy nam nie przeszkadzają dzięki temu. A my wiemy, ile musimy punktów zdobyć łącznie, tak? W momencie, kiedy oni już przekroczą metę. No i tak. Ze spieprzonych driftów do trzystu punktów reputacji totalnego poniżenia przeciwników. Nieźle. Naprawdę nieźle. Co jeszcze nam zostało? Został nam jeszcze jeden sprint, jeden street cross i dwa dragi. I na tym zakończylibyśmy sesję. Potem przeszli następną sesją byłby właśnie już U R L. No i ewentualnie jeszcze tutaj wyścigi ukryte, które dałoby się nam znaleźć. Uja, ty dupku. Ty dupku. Zobaczymy, czy tutaj dostaniemy ukryty wyścig w miejscu, w którym ostatnio go znaleźliśmy. Jeśli nie będzie ukrytego wyścigu, to powinna być kasiora. Warto by trochę zwolnić.
Nic tam nie było tutaj. A tutaj jest drag. Pewnie znowu przy... na torach. Mordę. Mordę! No, uważamy na tego dupka. Może się uda. Udało się. Jak ja nienawidzę tych dragów. Pizdu. trzysta reputacji. Ciekawe za co? Siedział nam na dupie przecież. Chyba że się rozbił. Chyba że mu silnik eksplodował. Pizdu, nienawidzę tych dragów na tamtej trasie. Ukryty drift. To zarabiamy na driftach. Z przyjemnością. Trzy okrążonka. Aż. Come on, bitch. A wy tu co? Ustawkę sobie zrobiliście? O, to ci pomogłem. Poprawiłem kąt. Ech. Ta spirala powinna być miejscem, w którym się wali drift z góry do dołu, ale jakoś, jakoś nigdy nie jest.
To nie tylko w przypadku Miaty. W przypadku nawet najlepszych aut do driftu. No właśnie pytanie, czy wiecie, jaki jest najlepszy samochód do driftu? Ja wiem. Tak jak wiem, że Miata jest najlepszym autem, lepiej prowadzącym się autem dzięki mistrzostwom X-Crossu. Tak samo dzięki mistrzostwom driftu wiem, jaki samochód jest najlepszy do driftu. Tym samochodem jest Audi T T. Na drugim miejscu jest bodajże Audi A trzy. A stawiałem na jakiegoś Japońca. No proszę bardzo, zamknął mi się drift, bo zerowy kąt miałem, a, a chciałem tutaj na tej spirali coś podciągnąć. Ty gnoju, nie pchaj się tak. Mi nie musisz pomagać w driftu. W drifcie. W driftu. Nie musisz mi pomagać w driftu. Nie wiem po jakiemu to, ale nie. Aha! Prawie trzy razy więcej punktów. sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. A oni pięćdziesiąt dziewięć. sto tysięcy punktów więcej. Upokorzyliśmy po raz kolejny naszych przeciwników. Jak tam sytuacja? Sprint przed nami. Czy żeśmy już nie jechali tą trasą w trakcie tego stage'a? Daruję sobie nitro tutaj z racji na zakręt. Też chyba zły pomysł. Chyba zły pomysł. Miałem. Przeciwnicy wyparowali. Jednego mamy z głowy, bo podjął decyzję o samobójstwie poprzez czołówkę. Zapomniał tylko, że samochody w Undergroundzie dwa nie ulegają zniszczeniu.
Oj, chciałem mu wjechać w dupę. Masa kara, co to miało być? Tak się nie jeździ. Haha! To było dobre. Tu uważamy, bo jest zdradziecki zakręt. Przeciwnicy lubią tu doganiać. Kurde, durne krawężniki. Jeszcze jeden zakręt przed nami. Koniec. Zią. Nie udało się obok furgonetki. Oj, coś tam nas zielonego goni z tyłu. Zielonymi światłami daje po oczach. Trzeba uważać, nie pamiętam, co to było. Dobra, udało się. Całkiem, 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 całkiem spoko. Jest trzysta wredny. Rozwaliłem gnoja, a i tak mnie dogonił.